Medytacja na dzień pierwszy. Pokochaj siebie. Każdy z nas posiada zdolność, by kochać siebie samego jeszcze bardziej. Każdy z nas zasługuje bowiem na to, by być kochanym. Wszyscy zasługujemy na to, aby mieć dobre życie, być zdrowym, kochać i być kochanym. Tkwiące w nas wewnętrzne dziecko zasługuje, aby dorosnąć i stać się wspaniałym dorosłym. Ujrzyj siebie otoczonego miłością. Zobacz, jaki jesteś szczęśliwy i zdrowy. Postaraj się ujrzeć swoje życie takim, jakie chciałbyś, aby było. Zwracaj uwagę na szczegóły. Wiedz, że zasługujesz na to wszystko. Następnie skup się na miłości w twoim sercu. Pozwól jej płynąć. Niech napełni twe ciało i promieniuje z niego. Wizualizuj swoich bliskich siedzących obok ciebie. Pozwól, by miłość przepłynęła do osób siedzących po twojej lewej stronie. Prześlij im kojące myśli. Otocz ich miłością i wsparciem. Życz im wszystkiego dobrego. Następnie skieruj strumień miłości płynący z twego serca ku osobom siedzącym po twojej prawej stronie. Otocz je światłem, miłością, spokojem i uzdrawiającą energią. Niech twoja miłość unosi się w pomieszczeniu, podczas gdy wszyscy siedzicie złączeni w wielkim kręgu miłości. Poczuj, jak miłość krąży między wami, jak wypływa od ciebie, a gdy powraca, jej siła jest zwielokrotniona. Miłość jest najpotężniejszą, uzdrawiającą siłą, jaka istnieje. Możesz zanieść ją światu i dzielić się nią z każdym, kogo napotkasz. Kochaj siebie, kochaj innych, kochaj tę planetę i pamiętaj, że wszyscy jesteśmy jednością, bo tak też jest.